Bazyliszek, czasem nazywany królem węży. Mityczne stworzenie pojawiające się w legendach, podaniach i bajkach wielu narodowości, także w Polsce. Ale dzisiaj nie o nim. Dzisiejszym bohaterem jest święty Bazyliszek, który żył na przełomie III i IV wieku. W czasie prześladowania chrześcijan wraz ze świętym Eutropiuszem i świętym Kleonikiem przebywał w więzieniu w Amasji. Za swoją działalność nawracania pogan na wiarę chrześcijańską ci pierwsi zostali ukrzyżowani. Bazyliszka zaś wysłano do Komany, gdzie został zamknięty w lochu. Gdy przygotowywał się na śmierć, we śnie miał mu się pojawić Pan Bóg, obiecując swoją pomoc i przepowiadając mu męczeński zgon. Bazyliszek miał wówczas prosić strażników więzienia, aby go puścili w jego rodzinne strony, by mógł pożegnać się z bliskimi. Puszczono go, ponieważ dostrzeżono jego świętość życia i dokonywane cuda. Rządzący wówczas Agryppa, ukarawszy strażników, posłał za męczennikiem oddział wojowników. Ci, napotkawszy powracającego Bazyliszka, założyli mu ciężkie okowy, a nogi obuli w miedziane buty z cholewami. W drodze powrotnej do Komany, w trakcie odpoczynku, Bazyliszka przywiązano do suchego drzewa w upalny dzień. Gdy ten modlił się do Pana Boga, rozległ się głos z góry: Nie bój się, ja jestem z tobą. Ziemia zatrzęsła się i ze skały wytrysnęło źródło. Przestraszeni trzęsieniem ziemi wojownicy zwolnili męczennika. Do świętego przychodzili chorzy mieszkańcy z okolicy, którzy po jego modlitwie zostawali uzdrowieni. Święty stanął w końcu przed Agryppą, który kazał mu złożyć ofiary pogańskim bogom. Zaprowadzono go do świątyni, a na głos świętego z nieba zszedł ogień, który spalił przygotowany ołtarz, a stojących na nim idoli miał zetrzeć w proch. Agryppa polecił wówczas ściąć mu głowę, a ciało jego wrzucić do rzeki. Miało to miejsce 22 maja około 308 roku. Chrześcijanie wykupili ciało męczennika i w nocy potajemnie pogrzebali na zaoranym polu. Przez pewien czas na tym miejscu stał kościół pod wezwaniem świętego Bazyliszka, do którego przeniesiono relikwie. Dzięki modlitwom o wstawiennictwo świętego zaczęły dokonywać się uzdrowienia. Legenda głosi, że święty Bazyliszek pojawił się tuż przed śmiercią samemu świętemu Janowi Chryzostomowi. Miał wówczas powiedzieć: jutro będziemy razem. Świadectwo życia świętego męczennika Bazyliszka przekazał światu naoczny świadek jego cierpień, święty Eusygniusz. W ikonografii męczennicy przedstawiani są razem. W prawych rękach trzymają krzyże, w lewych skierowane ostrzem w dół miecze. Stojący zwykle pośrodku Bazyliszek jest młodzieńcem bez brody. Kleonik ma brodę dłuższą niż Eutropiusz.